Siemanko, Morda z tej strony i kontynuujemy Uncharted.
Jasne, Sully!
Oczywiście napierdalają.
Jesteś trupem! Jeszcze zobaczymy.
Mm, masakra. O! Ale fart. Ale się dzieje. Dobra, mam jednego. Ten mnie nie sięgnie. No kurde. Mam go. Jeszcze żyje. <clears throat> W poprzednim odcinku... O. Mi się nie udało mm, zakończyć odcineczka, bo yy, się za bardzo wczułem. Czy ja mogę tam wpierniczyć granat?
A, ładnie! Ruszajmy!
Tak też myślałem. No dobra. I gdzie ty, Sully, teraz jesteś? Tędy muszę wejść, czy gdzie? A, chyba tu po tej deseczce. Ammo się przyda. Jeszcze zerknę tylko na godzinę, bo <clears throat> osiemnasta trzy, dobra. Chcę tak mniej więcej po pół godzinki mieć odcinki.
To chyba tędy.
Żeby nie było tych pourywanych, ale czasami to po prostu... No szkoda, że nie ma tu właśnie timera ani przypomnienia jakiegoś podczas nagrywania. <clears throat> Fajnie, jakoś ta dwójka ma dosyć spory skok graficzny od jedynki, moim zdaniem. Mm. Mam jakiś pizdryk, pistolecik, dobra.
<laughs> Co z Sully ten patrzy się tak, kurwa.
O, Sully, spójrz na te kamienie.
Nareszcie coś drgnęło.
Mm-hmm. A co z tymi kamieniami? Chyba nie rozumiem. O, jaki ładny widoczek. Dobra.
Tylko popatrz.
O tak.
Hej! No proszę, co my tu mamy?
O, jest i lala.
Jeśli mamy szczęście, to jest miejsce spoczynku załogi Marco Polo.
Sprawdzimy to?
Mhm. No raczej będziemy musieli, nie? Tylko... No dobra. Platyny nie robię znajdziek.
A, to miejsce musi mieć z tysiąc lat.
Przynajmniej.
Znajdziek nie muszę szukać. Chociaż chciałbym, ale dobra. Mhm. Czy ty się nie zabijesz, jak tam spadniesz?
Tędy na dół. Wow, chyba trafiliśmy w dziesiątkę.
Mm, muszą tu być setki ciał.
Spójrzcie na ich zęby. Są czarne.
Szkorbut?
Rany są wszędzie.
Pewnie ukrywali się tu podczas tsunami.
No i dostali szkorbutu.
Musi tu być jakaś wskazówka.
No czekaj, czekaj, bo ja znajdziek szukam. Tu boczny korytarzyk wygląda. Jakby miał mieć jakąś znajdźkę. Ale niekoniecznie.
O!
O! Mikrozawał.
Hej, chyba coś znalazłem. Tutaj.
Co?
Wygląda na to, że nieśli swój towar aż tu, po tym jak ich statek się rozbił.
Żywica.
Znowu żywica. I już ją widziałem.
No.
Sully, poświeć mi.
Wow.
Uuu.
Ole mnie razi ten kolor, ojeny. Naprawdę muszę z nim chodzić? O nie. Moja, moje okulary odbijają to światło i mnie rażą.
Czekaj chwilę. To krew.
Jest wszędzie.
Wygląda na niezłą masakrę.
Chodźmy za śladami krwi. Zobaczymy, czy dokądś prowadzą.
O nie. No dobra.
O, ale to światło mnie denerwuje. No krew tu się kończy i co dalej? Czekaj, tu jest jucha, tu jest jucha. Mm-hmm. No zaraz, zaraz, zaraz. Tu się kończy ślad. Z tej strony kończy się wcześniej nawet. Gdzieś tu. To gdzie mam je to niby zaprowadzić, a? Skakać nie mogę. Interakcji nie widzę. Dobra, może w drugą stronę pójdźmy. Skoro... Ale nie, no tu też się kończy. O co kaman? Zaraz. No krew, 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 krew. Krew. Jest tylko tu, a tam nie ma? O, tu jest. Tędy. Coś jest.
Dają się kończyć na tej ścianie.
A, dziwne. Trochę się przesuwa. Sully, pomóż mi.
I znów zaczyna się pchanie. Chyba coś mi się stało.
Mhm. No dobra.
Ślad prowadzi tutaj.
Rany. Więcej ciał.
O Boże.
Wiesz, może wariuję, ale to wygląda tak, jakby pozabijali się nawzajem.
No, niezła mogiłka.
Chodź, Nate. Po prostu się boisz.
No. Nie wiem, czy się boi, ale wkurwia mnie tą lampą. Znaczy pochodnią.
Ach.
Zobacz.
O, w końcu.
Co my tu mamy?
Ostrożnie!
<laughs> Ale ich zrobił.
Żartowałem!
Nate, przyprawisz mnie o zawał serca.
O.
O, co za paskudztwo.
To ten sztylet, który był wbity w ziemię wtedy w śnieg.
Co to, jakaś broń?
Nie, nie, to, to purba. Rytualny przedmiot z Tybetu. Służy do niszczenia przeszkód.
Co?
No, no wiesz, duchowych.
Aha.
Czekajcie.
Czyżby to o tym mówił Marco Polo?
Nie mam nawet pojęcia, o czym ty mówisz, chłopcze.
Polo napisał w dzienniku, że godny poszukiwacz otrzyma złoty paszport do pokonania przeszkód na drodze do Szambali.
Czyli to jest to?
To bardzo ciekawe, ale dokąd niby ten paszport prowadzi?
Um, może mapa coś wyjaśni.
Pokaż no. Pomiędzy Wielkimi Indiami a prowincją Tybetu znajduje się pole kunsztownie wykończonych świątyń. Setki złotych iglic rozciągających się dokąd sięgnie wzrok.
O, czekaj, znam to miejsce. To w Nepalu.
Tak, tyle że to już nie pole świątyń, a miasto.
No, to będzie trochę ciekawiej.
Czekajcie, to nie wszystko. Tylko jedna z tych świątyń skrywa tajną ścieżkę do Szambali. Ścieżkę, która ujawni się jedynie pielgrzymowi niosącemu złoty paszport.
Nieźle, dobra robota, chłopcze.
To na co czekamy? Zbierajmy się stąd.
No dobra, trzymaj się.
Mm. Coś czuję, że to nie będzie takie łatwe.
Chodźmy już.
Ty czekaj, czekaj, bo teraz tutaj to na pewno musi być gdzieś znajdźka. Czy to niemożliwe? <clears throat> No może. No, ruinki ruinkami przynajmniej nie chodzę z tym niebieskim gównem. To, to tragiczne to było. No i wtedy tu byłem. No tak.
Upewnię się, czy jest bezpiecznie.
No skubaniutka.
Nate, możesz pomóc?
No ona nas chuja tak samo zrobi pewnie jak tamten, kurwa.
Niech to szlag.
Chodź.
Harry! Tędy!
Nie dajcie im uciec!
To Drake!
Co do diabła?
No.
Ręce do góry.
Ty to masz go.
Zamknij się, Sully.
Mogłem się domyślić, że to ty. <laughs> Jeszcze ty! Wiktor cholerny Sullivan. Ciągle wozisz ze sobą tego starego zasrańca?
Spokojnie, Nate.
Masz jaja jak na kogoś, kto spędził ostatnie trzy miesiące przy kielichu.
Lepsze to niż biegać trzy miesiące jak kretyn po dżungli.
Ale znalazłem statki.
Nie znalazłbyś nawet własnej dupy.
I mapę.
Przyszli stamtąd.
O! Harry, spójrz na to.
O mapie mowa. Między Indiami a Tybetem jedna ze świątyń wskaże...
Drogę do Szambali, Jezus, szybciej, póki jesteśmy młodzi.
<laughs>
Daj spokój, nie bądź obrażalski. Zabierz ich do Lazarewicza. Będziesz żałował, że nie zostałeś w więzieniu.
Idziemy.
Już to wiedziałem, to, to, to wiedziałem, że to szmacisko jest, nie?
Dalej, ruszać się!
A może? O. <laughs> Z takiego bliska z karabinu trafiłem w ramię na bank.
Jesteś cała? Tak, dzięki temu będę bardziej wiarygodna. Teraz spróbuję kupić wam trochę czasu.
Chloe, idziesz z nami.
Nie. Spotkamy się w Nepalu. No biegnij!
Hmm. Chloe ma wyjebane.
Idziemy.
Podoba mi się.
No, domyślam się.
Dobra, lota.
Cholera, zauważyli nas!
Biegnij!
Ej, skąd ty się wziąłeś tu?
Uważaj!
Co jest grane?
Dzięki za ostrzeżenie!
Możesz przestać się bawić i przyjść tutaj? Chodźmy!
Cholera!
No dawaj, Drake, dawaj, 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 dawaj.
Biegnij!
Tędy. Cholera. No i co teraz?
Skaczemy?
Czekaj no, Sundance. Chyba ci do końca odbiło. Skręcimy sobie karki.
A jak nas złapią, przetrąci je nam Lazarewicz.
Robię się za stary na takie gówno.
Daj spokój, nie zaczynaj znowu.
To ty masz szczęście, nie ja. Ludzie tacy jak ja wiedzą, kiedy wstać od stołu.
Sully, wyjdziemy z tego, rozumiesz? Jak zawsze.
Tak. Pojedź do swojej panny do Nepalu. Ja wolę cieplejsze klimaty.
Daj spokój.
Hej, wszystko mi opowiesz, jak wrócisz.
Są tam!
O cholera.
To jak? Skaczemy?
Za tobą, Bacz.
Zobaczymy się w piekle!
O kurde!
Cholera!
Mówiąc, że Lazarewicz ma nad nami przewagę, nie żartowałaś.
Pomagali mu miejscowi partyzanci. Miasto od lat było na krawędzi wojny domowej. Musiał tylko dolać trochę oliwy do ognia.
Uroczo.
Cały ten chaos jest dobrą przykrywką. On niszczy miasto, szukając właściwej świątyni.
Nate? Halo?
Ta, wciąż tu jestem.
Chyba się nie rozmyśliłeś, co?
To ja? Nigdy.
To dobrze, bo ja już chcę skończyć z tymi pajacami. Masz mapę?
E, tak.
Spotkamy się na Starym Rynku. Tam jest dość spokojnie.
Okej, tak będzie. O, o. Mamy towarzystwo.
Świetnie. Uda ci się ich zgubić?
Może być na to trochę za późno. No chodź.
Nate? Wszystko w porządku?
Bywało lepiej. Cholera.
Mhm. W ogóle yy, nie wiem, czy zauważyliście, ale gościu z y, wyspy Jawa. Y, o kurde. Do Nepa- o, ale odje... Dobra, odjebałem. Gościu z wyspy Jawa przyszedł na ten... Yy... Znaczy, przyszedł. Do Nepalu przyleciał, przyjechał samochodem w jednych ciuchach. Dobry jest. O, nie ma mamu. Zajebiście.
Cholera.
Jaki numer w ogóle? W ogóle miasto. Fajna sprawa. A nie byłbym sobą, jakbym nie zajrzał tu. O, nie ma nic. Dobra.
Dobra. Stary targ jest gdzieś tam.
Znaleźć go!
Cholera.
No tak, na pewno ten murek ci pomoże.
Och, jest gdzieś tutaj. Oczy szeroko otwarte.
Oczy szeroko zamknięte, chłopcze. O czym ty mówisz? Wow, co tu się odjebało? Tak, on dostał headshota i przeżył. Nieźle.
Musiało boleć.
Ale mam zeza, ja pierdolę.
O, świetnie.
Jesteś trupem!
Okej.
Wal się, gnoju.
Dobra, teraz trzeba znaleźć Chloe.
Chloe jak Chloe, ale... Musimy ogarnąć, że tu nie ma znajdziek, panie Nathan. A powiem wam, że w tym mieście to może być trudne, ze względu na to, że jest dużo błyszczących się elementów. O. Mogę to wziąć. Mogę tym rzucić. I hyc. Ha, wrzuciłem go do wody, ale fajnie. Pływa sobie. No dobra. Kurczę, fajnie to miasto wygląda. Znaczy, rozwalone jest całkiem, ale... Ale spoko. Wow!
Ech. Cóż, zdaje się, że tędy nie przejdę.
No, <laughs> naprawdę? To którędy mam iść? Wespniesz się na autobus? Nie wespnie się. To jest żółte. Yy. O. Chyba znalazłem coś w rodzaju drogi. A muszę wyżej. Dobra. No, dobrze, to rurka nie pękła, bo było krucho. O, nowe sztuczki widzę. No, złap się, kurde. Nie, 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 ty. Nie skacz tak. Okej. <clears throat> Okay. Na tym chyba zakończymy odcineczek. Ja zapraszam was na kolejny. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej.